Bitwa pod Slankamenem, stoczona dziewiętnastego sierpnia tysiąc sześćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku, zazwyczaj nie trafia do głównych zestawień najważniejszych wydarzeń w taki sposób, jak Wiedeń w roku tysiąc sześćset osiemdziesiątym trzecim czy Zenta w roku tysiąc sześćset dziewięćdziesiątym siódmym. Jednak pod względem czystego znaczenia strategicznego była ona jednym z filarów nośnych Wielkiej Wojny Tureckiej. Po jednej stronie stała cesarska armia Habsburgów, dowodzona przez feldmarszałka Ludwiga Wilhelma von Baden-Baden, dowódcę tak skutecznego przeciwko Osmanom, że nazywano go Tür-, Türkenlouis, Ludwikiem Tureckim. Po drugiej stronie znajdowała się osmańska armia polowa pod wodzą wielkiego wezyra Fazila Mustafy Köprülü Paszy. Paszy, reformatora, weterana i ostatniej poważnej nadziei rodu, który niegdyś wyciągnął Imperium Osmańskie z zapaści. Był to sprawdzian tego, czy osmańskie odrodzenie było prawdziwe, czy też stanowiło jedynie iluzję czekającą na pęknięcie. Witamy w Historia Imperiów, waszym codziennym kanale o zapomnianych bitwach, nieoczekiwanych zwrotach akcji i momentach, które po cichu przekształcały imperia. Jeśli jesteście tu nowi, naciśnijcie przycisk subskrypcji, ponieważ zagłębiamy się w historie, które większość podręczników pomija. Zadajmy więc pytanie, jak mniejsza, wyczerpana armia Habsburgów przetrwała miażdżące uderzenie otwierające? Jak lokalne milicje wkroczyły do akcji, gdy zawodowi żołnierze zaczęli ustępować pola? I jak jedna kula, trafiająca niewłaściwego człowieka w dokładnie niewłaściwym momencie, wywołała jedną z najbardziej druzgocących klęsk osmańskich siedemnastego wieku? Zacznijmy. Do roku tysiąc sześćset dziewięćdziesiątego pierwszego Wielka Wojna Turecka wkroczyła już w swój ósmy rok. Od czasu katastrofalnej klęski Osmanów pod Wiedniem w tysiąc sześćset osiemdziesiątym trzecim roku imperium poniosło serię niszczycielskich strat. Druga bitwa pod Mohaczem w tysiąc sześćset osiemdziesiątym siódmym, upadek Budy w tysiąc sześćset osiemdziesiątym szóstym i Belgradu w tysiąc sześćset osiemdziesiątym ósmym roku. Święta Liga, Habsburgowie, Polska, Litwa, Wenecja i Rosja pozostawała nienaruszona, ale koordynacja działań słabła. Kampanie polskiego króla Sobieskiego w Mołdawii były w dużej mierze nieskuteczne, nie przynosząc decydujących zwycięstw, mimo że pomogły zablokować twierdze takie jak Kamieniec Podolski. Dla Habsburgów kalkulacja strategiczna była bardziej skomplikowana niż tylko front wschodni.
Leopold pierwszy stanął w obliczu nadciągającego zagrożenia na zachodzie, wojny dziewięcioletniej przeciwko Ludwikowi czternastemu z Francji. Zmusiło to Wiedeń do podziału zasobów, spowalniając operacje na Bałkanach. Lecz do roku tysiąc sześćset dziewięćdziesiątego pierwszego cesarz podjął kluczową decyzję. Około trzy czwarte jego armii miało powrócić na front wschodni, aby bronić i konsolidować zdobycze, zamiast pchać się głębiej na terytorium osmańskie. Celem była stabilizacja. Siedmiogród ze swoim strategicznym położeniem był priorytetem, znacznie ważniejszym niż odzyskanie Belgradu. Temeszwar, twierdza zagrażająca bezpośredniemu dostępowi do Siedmiogrodu, przewyższał Belgrad znaczeniem wojskowym. W tym kontekście kampania pod Slankamenem została uruchomiona w celu zneutralizowania skoncentrowanego zagrożenia osmańskiego i spacyfikowania zbuntowanych sił Kuruców, zabezpieczając Węgry i Siedmiogród. Tymczasem Osmanowie szykowali się do czegoś, co wyglądało na powrót do gry. Fazil Mustafa Köprülü Pasza, tak zwany Mądry Pasza, objął urząd wielkiego wezyra w tysiąc sześćset osiemdziesiątym dziewiątym roku, dziedzicząc schedę po swoim ojcu, Köprülü Mehmedzie Paszy. Pod przywództwem Fazila Osmanowie odzyskali kluczowe twierdze, takie jak Nisz i Belgrad, w roku tysiąc sześćset dziewięćdziesiątym, tworząc ulotne złudzenie, że imperium może odwrócić swój upadek. Ale pod tymi sukcesami na polu bitwy kryły się problemy systemowe. Nawet przy reformach administracyjnych i wojskowych rodziny Köprülü, poprawiających ściągalność podatków i wydajność biurokracji, imperium borykało się z poważnymi obciążeniami logistycznymi i finansowymi. Przedłużająca się wojna wydrenowała skarbiec, powodując niedobory pieniędzy, które wymusiły emisję banknotów o niskich nominałach, a nawet znaczków jako waluty. Zaopatrywanie armii stawało się coraz trudniejsze. Inflacja rosła, a zaufanie publiczne do gospodarki malało. Tak więc, choć Fazil Mustafa mógł wystawić pokaźną armię, jej zdolność do utrzymania się w przedłużającej się kampanii była zagrożona, zanim padł pierwszy strzał. Same Węgry były beczką prochu. Po śmierci Michała pierwszego Apafiego w kwietniu tysiąc sześćset dziewięćdziesiątego roku Osmanowie próbowali zacieśnić kontrolę nad Siedmiogrodem, instalując Imre Thökölyego jako księcia. Siły Kuruców Thökölyego, węgierskich rebeliantów sprzeciwiających się centralizacji habsburskiej, szybko zajęły duże połacie księstwa, stanowiąc bezpośrednie zagrożenie dla posiadłości Habsburgów. To nie byli zwykli najemnicy. Byli to żołnierze motywowani politycznie, walczący przeciwko erozji tradycyjnych węgierskich swobód.
Leopold pierwszy po odzyskaniu Budy zmusił Sejm do zniesienia ius resistendi, starożytnego prawa konstytucyjnego pozwalającego szlachcie na opór wobec monarchy, i zapisał dziedziczną sukcesję Habsburgów. Dla Kuruców dołączenie do sił osmańskich pod Slankamenem było zarówno strategiczne, jak i symboliczne. Walczyli o autonomię polityczną w takim samym stopniu, jak o zwycięstwo militarne. Do lata tysiąc sześćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku królewska armia Habsburgów na froncie wschodnim znajdowała się pod dowództwem Ludwiga Wilhelma, margrabiego Baden-Baden, człowieka, który zyskał przydomek Türkenlouis lub to Ludwik Turecki za serię zwycięstw nad Imperium Osmańskim. Ludwik Wilhelm był kimś więcej niż tylko taktykiem pola bitwy. Był geniuszem logistycznym z wyostrzonym zmysłem strategicznym. Jego misja w tej kampanii była krystalicznie czysta: zmusić wielkiego wezyra Fazila Mustafę Köprülü Paszę do decydującego starcia, zakończyć zagrożenie osmańskie wzdłuż Dunaju i scementować kontrolę Habsburgów nad Węgrami. Rozumiejąc strategiczne znaczenie Osijeku, dzisiejsza Chorwacja, Ludwik Wilhelm nie polegał tylko na manewrach polowych. Naciskał na naprawę murów miasta i orędował za budową nowej twierdzy, Twerdża, zaprojektowanej zgodnie z zasadami nowoczesnej inżynierii wojskowej w stylu Vaubana. Nie był to środek tymczasowy. Była to długoterminowa wizja zabezpieczenia szlaku zaopatrzeniowego na Dunaju, krwiobiegu operacji habsburskich na Węgrzech oraz ustanowienia Osijeku stałą kotwicą władzy cesarskiej. Do początku sierpnia tysiąc sześćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku Ludwik Wilhelm zgromadził armię liczącą około trzydzieści trzy tysiące żołnierzy, chociaż niektóre źródła podają liczbę bliższą dwudziestu tysiącom. Wyposażona w około dziewięćdziesiąt armat, siła ta była nie tylko dobrze uzbrojona, ale i strategicznie wzmocniona. Kluczem do ich siły byli lokalni pomocnicy, około dziesięciu tysięcy serbskiej milicji pod wodzą Giovanna Monasterlii, który wprowadził w szeregi zarówno sześć tysięcy czterysta piechoty, jak i trzy tysiące sześćset kawalerii. Oddziały te były wysoce zmotywowane, zaciekle antyosmańskie i zaznajomione z terenem. Nieoceniony atut, który odegrałby decydującą rolę. Naprzeciw nich Fazil Mustafa Köprülü dowodził rzekomo większą armią osmańską. Oficjalnie liczby przemawiały zdecydowanie na korzyść Osmanów. Około pięćdziesiąt tysięcy żołnierzy ze stu pięćdziesięcioma ośmioma armatami, w tym piętnaście tysięcy elitarnych janczarów i węgierska kawaleria kuruców pod wodzą Imre Thököly'ego. Była to potężna siła, pozornie zdolna do przytłoczenia armii Ludwiga Wilhelma, ale liczby same w sobie mogą być mylące.
Armia osmańska poniosła ogromne straty w miesiącach poprzedzających Slankamen. Pierwotnie ich siły mogły zbliżać się do stu dwudziestu tysięcy ludzi, ale upalny letni skwar, choroby i chroniczne problemy logistyczne zredukowały efektywną siłę bojową do około pięćdziesięciu tysięcy w momencie bitwy. Rzekoma przewaga w sile żywej i artylerii była zatem poważnie nadwątlona, pozostawiając Köprülü z armią, która wyglądała groźnie, ale była wrażliwa pod presją. Kampania rozwijała się, gdy Ludwig Wilhelm maszerował wzdłuż Dunaju w kierunku Zemunu koło Belgradu, gdzie Köprülü ustalił swoją pozycję. Po napotkaniu sił osmańskich margrabia zdał sobie sprawę z dysproporcji. Jego około trzydzieści pięć tysięcy ludzi stawiło czoła szacowanym sześćdziesięciu tysiącom Osmanów. Zamiast natychmiast rzucić się do walki, Ludwig Wilhelm wykonał taktyczny odwrót, wciągając Köprülü w pościg. To tutaj pojawiły się pierwsze pęknięcia w strategii osmańskiej. Pewny swojej przewagi liczebnej i rzekomo doradzany przez francuskich inżynierów wojskowych, Köprülü zdecydował się na agresywny pościg. Nie przewidział jednak, że nieustanny pościg po nierównym terenie w palącym upale wyczerpie jego i tak już nadwyrężone oddziały. Choroby, zmęczenie i słabe linie zaopatrzenia pogłębiły problem. Ostatecznie ten pościg skierował Ludwiga Wilhelma na pozycję w pobliżu starego Slankamenu w Sandżaku Smederewo, dzisiejsza Wojwodina, Serbia. Choć miejsce wybrano niechętnie, oferowało ono znaczącą przewagę taktyczną. Pole bitwy znajdowało się na wzniesieniu, opadającym w kierunku Dunaju, zapewniając naturalne korzyści obronne dla piechoty i artylerii. Ten sam teren, który uczynił pościg osmański wyczerpującym, teraz sprzyjał dobrze zdyscyplinowanym i dobrze usytuowanym siłom habsburskim. Osmanowie otworzyli bitwę z wyraźną przewagą artyleryjską. sto pięćdziesiąt osiem armat przeciwko dziewięćdziesięciu habsburskim. Początkowo wyglądało na to, że mogą zmiażdżyć armię cesarską. Ataki osmańskie zepchnęły linię Habsburgów, a kawaleria Kuruców pod wodzą Imre Thököly'ego wywarła ogromną presję na flanki cesarskie. Przez chwilę wydawało się, że zwycięstwo może wyślizgnąć się z rąk Ludwiga Wilhelma. Lecz wtedy nastąpił punkt zwrotny. Dostrzegając niebezpieczeństwo, Ludwig Wilhelm podjął śmiałą decyzję taktyczną. Rzucił do walki swoje rezerwy, w tym austriacką kawalerię i, co kluczowe, liczącą dziesięć tysięcy ludzi serbską milicję pod dowództwem Giovanna Monasterlii. To nie byli zwykli żołnierze. Byli zmotywowani, zaciekli i pałający żądzą zemsty po dziesięcioleciach osmańskiej dominacji.
Gdy wdarli się na pole bitwy, uderzyli w lewą flankę osmańską z furią, a ich impet niósł się naprzód jak niepowstrzymana fala. Kuruccy, choć elitarni, nie mogli wytrzymać skoordynowanego ataku. To była zeros serbska fala i zmieniła ona wszystko. Gdy szala bitwy przechyliła się zdecydowanie na korzyść Habsburgów, tragedia uderzyła w dowództwo osmańskie. Wielki wezyr Fazil Mustafa Köprülü Pasza w desperackiej próbie ustabilizowania swojej zagrożonej flanki wyjechał osobiście do przodu, by zagrzać swoje wojska do walki. Los był okrutny. Został trafiony zabłąkaną kulą i zginął na miejscu. W osmańskim systemie wojskowym, gdzie autorytet wielkiego wezyra na polu bitwy był absolutny, jego śmierć spowodowała natychmiastowe i katastrofalne załamanie dowodzenia. Pięć dekad osmańskiej dyscypliny wojskowej, zbudowanej wokół scentralizowanego przywództwa, rozpadło się w kilka minut. Bez kierownictwa Köprülü armia osmańska, licząca około pięćdziesiąt tysięcy żołnierzy, już osłabiona wyniszczeniem, chorobami i zmęczeniem letnią kampanią, pogrążyła się w chaosie. Oddziały rozproszyły się, artyleria została porzucona, a skarbiec wpadł w ręce Habsburgów. To, co zaczęło się jako starcie taktyczne, zmieniło się w ucieczkę na pełną skalę. Siły cesarskie, zdyscyplinowane i skoordynowane, nie tylko zwyciężyły. Zniszczyły armię osmańską, zapewniając decydujące zwycięstwo, które ustabilizowało węgierską granicę dla Habsburgów i zasygnalizowało ostateczne fiasko osmańskich prób odzyskania inicjatywy pod rządami dynastii Köprülü. Do końca dnia Slankamen udowodnił coś kluczowego. Nawet liczebnie słabsza, ale dobrze zorganizowana i strategicznie dowodzona siła mogła wykorzystać słabości wroga, teren i lokalną wiedzę, aby zadać druzgocący cios. Habsburgowie osiągnęli więcej niż tylko zwycięstwo na polu bitwy. Przekształcili równowagę sił w Europie Środkowej. Po stronie cesarskiej straty były znaczne. Utracono około siedem tysięcy trzysta żołnierzy, jednak w porównaniu z ofiarami osmańskimi straty te były stosunkowo możliwe do opanowania. Armia osmańska poniosła katastrofalne straty, około dwadzieścia pięć tysięcy ludzi, czyli prawie połowę ich efektywnej siły bojowej. Wyobraźcie sobie prawie pięćdziesiąt procent waszej armii zniszczone w jeden dzień. To nie była tylko porażka, to był upadek. Żołnierze uciekali w nieładzie, porzucając armaty, zapasy, a nawet osmański skarbiec wojenny. To samo w sobie było paraliżującym ciosem, nie tylko militarnym, ale i finansowym, uderzającym w same zasoby, które utrzymywały imperium w stanie wojny przez dziesięciolecia.
Mimo tak spektakularnego zwycięstwa, Ludwig Wilhelm, tak zwany Türkenlouis, nie rozpoczął pościgu na pełną skalę na terytorium osmańskie. Zamiast tego skupił się na konsolidacji zdobyczy, zwłaszcza poprzez celowanie w Nagyvarad, Wielki Waradyn, kluczową twierdzę dla kontroli Siedmiogrodu. Decyzja ta nie była tylko taktyczną roztropnością. Odzwierciedlała strategię Habsburgów po Slankamenie: ustabilizować region, zabezpieczyć Węgry, Kartasienrę, Chorwację i Siedmiogród oraz wyeliminować bezpośrednie zagrożenia, zamiast nadmiernie rozciągać siły w kontrproduktywnym pościgu. Rezultat był trwały. Slankamen ustabilizował front węgierski i zapewnił trwałą kontrolę Habsburgów nad kluczowymi terytoriami wzdłuż Dunaju. Dla Ludwiga Wilhelma osobiście zwycięstwo miało słodko-gorzki smak. Był on celebrowany jako zbawca chrześcijaństwa i otrzymał wysoki stopień wojskowy generała porucznika, a później feldmarszałka Rzeszy, Reichsgeneralfeldmarschall. Jednak politycznie pozostał sfrustrowany. Miał nadzieję, że jego osiągnięcia przyniosą mu tytuł elektora, jeden z najwyższych zaszczytów w cesarstwie. Kiedy w tysiąc sześćset dziewięćdziesiątym drugim roku rozdzielano nowe tytuły, został pominięty. To nie było przeoczenie. Było to wyrachowane posunięcie dworu habsburskiego, aby zapobiec zdobyciu zbyt dużych wpływów przez jakiegokolwiek dowódcę wojskowego, nawet jeśli odniósł on decydujące zwycięstwa. Tymczasem Imperium Osmańskie chwiało się po śmierci wielkiego wezyra Fazila Mustafy Köprülü. Fazil Mustafa był zwornikiem osmańskiego odrodzenia, genialnym dowódcą próbującym ustabilizować zarówno systemy wojskowe, jak i administracyjne. Jego nagła śmierć stworzyła próżnię przywódczą, którą imperium z trudem próbowało wypełnić. Między rokiem tysiąc sześćset dziewięćdziesiątym pierwszym a tysiąc sześćset dziewięćdziesiątym siódmym żaden dowódca nie mógł dorównać mu skutecznością na polu bitwy. Wielcy wezyrowie przychodzili i odchodzili w szybkim tempie, a siłom osmańskim brakowało przywództwa potrzebnego do odzyskania utraconego terenu. Stabilność powróciła dopiero wtedy, gdy Amkazade Hüseyin Pasza, bratnek Fazila Mustafy, objął urząd w tysiąc sześćset dziewięćdziesiątym siódmym roku, w momencie, gdy kontrola Habsburgów była już mocno zakorzeniona, co przygotowało grunt pod traktat w Karłowicach. Innymi słowy, Slankamen nie rozstrzygnął tylko wyniku pojedynczej bitwy. Przekształcił równowagę sił w Europie Środkowej. Habsburgowie wyłonili się nie tylko jako zwycięzcy militarni, ale jako polityczni panowie Węgier i Siedmiogrodu, podczas gdy Osmanowie weszli w okres niestabilności, z którego z trudem podnosili się, się przez lata. Bitwa była brutalnym przypomnieniem, jak szybko losy mogą się odwrócić w epoce prochu, przywództwa i ludzkiej wytrzymałości.
Bitwa pod Slankamenem, stoczona dziewiętnastego sierpnia tysiąc sześćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku, stanowi jedną z trzech najbardziej decydujących klęsk, jakie Imperium Osmańskie poniosło z rąk Habsburgów w okresie od tysiąc sześćset osiemdziesiątego trzeciego do tysiąc sześćset dziewięćdziesiątego siódmego roku, osiem obok Mohacza w tysiąc sześćset osiemdziesiątym siódmym i Zenty w tysiąc sześćset dziewięćdziesiątym siódmym. Ale Slankamen był czymś więcej niż tylko zwycięstwem taktycznym. Był pod wieloma względami ostatnią realną szansą Imperium Osmańskiego na odwrócenie losów na Węgrzech podczas Wielkiej Wojny Tureckiej. Jednak geniusz Ludwiga Wilhelma wykraczał poza zwykłą taktykę pola bitwy. Zamiast gonić wycofującą się armię osmańską na potencjalnie wrogie terytorium, skupił się na konsolidacji. Oblężenie Nagywaradu i stabilizacja Siedmiogrodu były jego priorytetami strategicznymi. Umacniając te terytoria, zapewnił trwałą kontrolę Habsburgów nad Węgrami, Chorwacją i Siedmiogrodem, ustanawiając ufortyfikowaną granicę wzdłuż Dunaju. Dla Ludwiga Wilhelma jednak chwała na polu bitwy nie przełożyła się na nagrodę polityczną. Choć okrzyknięty zbawcą chrześcijaństwa i awansowany do stopnia feldmarszałka Rzeszy, odmówiono mu tytułu elektora, co było odzwierciedleniem polityki dworu habsburskiego, która często dążyła do powstrzymania dowódców wojskowych przed gromadzeniem nadmiernych wpływów, nawet jeśli odnieśli decydujące zwycięstwa. Tymczasem po stronie osmańskiej odzyskanie sił okazało się o wiele trudniejsze, niż ktokolwiek w Stambule miał nadzieję. Śmierć Fazila Mustafy Köprülü pod Slankamenem nie oznaczała tylko utraty generała. Wyrwała ona dziurę prosto w strukturze dowodzenia imperium. Köprülü był jednym z ostatnich osmańskich liderów, którzy potrafili połączyć reformę, dyscyplinę i kompetencje na polu bitwy. Kiedy upadł w tysiąc sześćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku, nie było nikogo gotowego, by wejść w jego rolę. I ta luka nie trwała kilka miesięcy. Rozciągnęła się na sześć pełnych lat. Od tysiąc sześćset dziewięćdziesiątego pierwszego do tysiąc sześćset dziewięćdziesiątego siódmego roku osmańskie naczelne dowództwo wymieniało liderów, ale żaden nie mógł dorównać zdolnościom Köprülü do organizowania wielkich armii, zabezpieczania linii zaopatrzenia i narzucania dyscypliny wyczerpanym oddziałom. Na papierze imperium wciąż miało zasoby ludzkie. W rzeczywistości brakowało mu kierunku. Bez pewnej ręki na szczycie Osmanowie nie byli w stanie przeprowadzić poważnej kontrofensywy na północ od Dunaju. Każdy sezon kampanijny mijał, a z każdym rokiem równowaga sił przechylała się nieco bardziej z dala od Stambułu.
I podczas gdy Osmanowie tkwili w martwym punkcie, Habsburgowie nie. Krok po kroku Wiedeń konsolidował swoje zyski, naprawiał twierdze, zabezpieczał szlaki zaopatrzeniowe i udoskonalał armie polowe. Ta powolna, metodyczna presja doprowadziła bezpośrednio do kolejnej katastrofy dla Osmanów. Bitwy pod Zentą w tysiąc sześćset dziewięćdziesiątym siódmym roku. Tam armia osmańska została złapana w połowie przeprawy przez rzekę i rozbita w jedno popołudnie. Ta klęska nie była odosobnioną katastrofą. Była ostateczną konsekwencją próżni przywódczej, która rozpoczęła się pod Slankamenem. Zenta sprawiła, że pokój stał się nieunikniony. W tysiąc sześćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku Osmanowie zostali zmuszeni do podpisania traktatu w Karłowicach, formalnie oddając ogromne terytoria europejskie. Węgry, Chorwacja i duże części Europy Środkowej przeszły na stałe w ręce Habsburgów. Kiedy prześledzi się ten łańcuch wstecz, Slankamen znajduje się w samym środku. Cichy, często pomijany, ale absolutnie decydujący. Przerwij to ogniwo, a cały wynik Wielkiej Wojny Tureckiej mógłby wyglądać zupełnie inaczej. Slankamen ujawnił również coś równie ważnego na mniejszą skalę – siłę i niebezpieczeństwo sił lokalnych. Serbska milicja, licząca około dziesięciu tysięcy ludzi, okazała się niezbędna w bitwie. To nie byli najemnicy walczący za żołd. Byli to miejscowi mający osobiste powody, by opierać się rządom osmańskim. I ta motywacja ujawniła się, gdy walka stała się desperacka. Pod Slankamenem ich interwencja pomogła ustabilizować zapadającą się flankę i zamienić bliską porażkę w zwycięstwo. Ale sukces stworzył nowy problem. Po tym, jak Zenta zabezpieczyła granicę, a zagrożenie osmańskie ustąpiło, postawa Wiednia uległa zmianie. Potężne, na wpół autonomiczne milicje nie były już aktywami, były obciążeniami. Rząd Habsburgów zaczął celowo osłabiać te lokalne siły. Jednostki były rozbijane i rozpraszane po całym imperium. Ich przywódcy tracili autorytet. Nawet Jovan Monasterlija, niegdyś czczony jako bohater wojenny, został zdegradowany. Był to znany wzorzec imperialny. Sojusznicy są mile widziani, gdy w grę wchodzi przetrwanie. Ale gdy powraca stabilność, władza centralna działa szybko, by przywrócić kontrolę. Ostatecznie dziedzictwo Slankamenu nie zniknęło w przypisach. Dziś na polu bitwy wciąż stoi szesnastometrowy obelisk. Upamiętnia on zwycięstwo Habsburgów i zachowuje pamięć o przydomku Ludwiga Wilhelma, Türkenlouis. Jest fizycznym przypomnieniem o tym, jak brutalna była wojna wczesno-nowożytna, jak kruche mogły być struktury dowodzenia i jak wiele mogło zależeć od jednego dnia, jednej decyzji lub jednej kuli.
Slankamen nie był największą bitwą Wielkiej Wojny Tureckiej. Nie był najsłynniejszy, ale był jednym z tych momentów, w których historia cicho wskoczyła na swoje miejsce, zmieniając granice, niszcząc imperia i wyznaczając kurs Europy Środkowej na pokolenia. Jeśli podobało Wam się zagłębianie w strategię, liczby i ludzkie dramaty stojące za tymi historycznymi bitwami, czeka na Was o wiele więcej. Historie Mohacza, Zenty i szerszej Wielkiej Wojny Tureckiej są pełne zwrotów akcji, nieoczekiwanych aktów bohaterstwa i lekcji przywództwa, które wciąż rezonują dzisiaj. Tutaj wkraczacie wy. Powiedzcie mi w komentarzach, którą bitwę, generała lub imperium chcecie zgłębić w następnej kolejności? Czy chcecie odkryć ukryte strategie osmańskich dowódców, czy śmiałe manewry generałów habsburskich? Wasze sugestie nie tylko inspirują następny film, one go kształtują. I nie zapomnijcie dać łapki w górę, zasubskrybować i zadzwonić w dzwonek, jeśli chcecie dalej podróżować przez te epickie momenty w historii razem ze mną. Dzięki za wysłuchanie i do zobaczenia w następnym.